Że pokochał Pan naszą galerię.
To już po raz drugi.
Tak, i że tak.
I mogę trzeci, jeśli Państwo sobie zechcą.
I cieszę się, że możemy Pana pracę, szczególnie tak bliskie na przykład memu sercu, prawda, bo Wigry są dla nas takim bardzo ważnym miejscem, tutaj zaprezentować. Ja tyle. Jeżeli mogę prosić, żeby Pan troszeczkę opowiedział o tej wystawie, nawet może, czy będziemy mogli się przejść i pokazać nawet kilka prac takich.
Dobrze. Dobrze. Dobrze, proszę Państwa, więc to jest, nie wiem, czy Państwo przeczytali tam tekst wstępny, a ta wystawa jest historyczna, ponieważ zdjęcia powstały ponad 30 lat temu. Wtedy miałem tylko działkę nad Wigrami, jeszcze nie miałem domu. I wtedy wymyśliłem sobie, że chciałbym zrobić taki albumik o jeziorze i ludziach mieszkających wokół tego jeziora. Zaangażowałem wziętą wówczas dziennikarkę panią Krystynę Jagiełło, obwoziłem ją w 4 porach roku wśród tych ludzi, ona z nimi rozmawiała, ja ich fotografowałem. Przekazałem zdjęcia pani Jagiełło, bo mieliśmy umowę z wydawnictwem Pojezierze, ale po jakichś 3 latach okazało się, wpadł mi do ręki taki dzienniczek, gdzie były wydane teksty pani Jagiełło bez moich zdjęć. Wobec czego ten temat był spalony i te zdjęcia utonęły w moim archiwum. 2 lata temu zupełnie przypadkiem rozmawiałem z dyrektorem Wigierskiego Parku Narodowego, że mają duży kłopot, bo muszą inscenizować połów ryb pod lodem. I muszą je natychmiast potem wypuścić, bo tego nie wolno teraz w parku robić. Na co ja powiedziałem, proszę pana, <laughs> ja mam oryginalne zdjęcia i tam proszę zobaczyć, tam jest ten połów pod lodem. Zimno było straszliwie, ale pamiętam, że opowieści rybaków, którzy mówili, wie pan, przyjechał do nas praktykant z Wydziału Rybactwa w szkole w Olsztynie. Było zimno, on był źle ubrany, przeziębił się i umarł. Przyjechała narzeczona i strasznie płakała, a myśmy ją pocieszali. Dobrze, że umarł, nie nadawał się. To jest, wiecie Państwo, pewnego rodzaju podejście do śmierci wśród miejscowych ludzi. To jest podejście brutalne, ale realistyczne. Prawda? <laughs> Więc w ten sposób, wiecie Państwo, ja chciałem Tu są zdjęcia jeziora na przykład, które wykonałem płynąc kanoą i w pewnym momencie urosła fala i zaczęło nas dobrze chybotać. Widzicie Państwo to górne zdjęcie, to jest jezioro wzburzone, a na dole jest jezioro spokojne. Tutaj mamy taki na przykład taki mały zbiornik wodny pomiędzy górkami. Tutaj mamy krzyż pątniczy przy klasztorze wigierskim, od którego pielgrzymi szli na kolanach już, prawda? Tutaj mamy historyczny stateczek, a to jest pejzaż Bryzgla zrobiony z chybocącej się już wtedy wieży triangulacyjnej, na którą z dużą bojaźnią wlazłem, ale udało się, bo teraz już trzeba by mieć drona, żeby zrobić takie zdjęcie, bo wieża już się rozpadła. Wiecie Państwo, tak jak napisałem tam, te zdjęcia są takie trochę naiwne, bo ja tak szedłem wśród tej przyrody a tu był bocian, no to sfotografowałem bociana. A tutaj jeżdżono po jeziorze w zimie saniami, to sfotografowałem. A to byłem na cmentarzu, było zimno i chuchnęłem na obiektyw i zobaczcie, jakie powstało mistyczne zdjęcie tego cmentarza, prawda? A tamten, zobaczcie, rybak jest tak szczęśliwy z tym szczupakiem, że aż zamknął oczy z radości. Więc to są takie, tak jak mówię, zdjęcia trochę naiwne, które wpisują się w tej chwili w taki modny trend fotografii, archeologii fotografii, prawda? Co prawda Fundacja Archeologii Fotografii jakoś nie bardzo ją zainteresowała, ale oni mają swoje, ja mam swoją archeologię.
Panie Krzysztofie, dlatego że archeologia fotografii zajmuje się przede wszystkim nieżyjącymi artystami, więc...
To znaczy ja dopowiem. Ja myślę, ponieważ zajmuję się między innymi moim nauczycielem, panem Tadeuszem Sumińskim, to ja myślę, że oni eksploatują bezpłatnie spadki po tych fotografach. Ponieważ ja ani za życia, ani po śmierci nie dam się eksploatować bezpłatnie, wobec czego pewnie to powoduje, że nie są mną zainteresowani, a przeczuwają takie stanowisko strasznego Gierałtowskiego. Tak. Widzicie Państwo, to jest ujście Czarnej Hańczy z Wigier. To jest Droga przez wieś, prawda, na Półwysep Wigierski prowadząca. Właściwie to niewiele się zmieniło. To znaczy powstały nowe domki i rezydencje, ale takie stoją jeszcze też. Państwo pozwolą, że przywitam mojego przyjaciela, pana profesora, który tutaj toczy w dobrej sprawie ciężkie walki z całą Polską. Tak. W jakiej sprawie to proszę się domyślić. Dobrze. Proszę Państwa, może przyjdziemy tam do... Zapala się, czy sufit leci? Próba. Próba, tak. Aha. Jedni Gierałtowscy się znaleźli. Czy są jeszcze jacyś Gierałtowscy?
Są.
Proszę?
Są.
Są, tak? To dobrze, to ja muszę... Władcy komunistyczni w pewnym momencie zasadzili las pomiędzy naszymi domami a jeziorem, wobec czego tego widoku nie ma, ale to jest ten widok. Ja tutaj w tym miejscu jest taki żleb, którym wlazłem na tą skarpę kiedyś, jak wiatr się skończył, ja dobiłem do tego brzegu, wlazłem na tą 11-metrową skarpę i zobaczyłem takie 5 kilometrów srebrnej drogi w kierunku Cimochowizny i to mnie zaczarowało. Rozbiłem namiot i na drugi dzień poszedłem z rolnikiem handlować ziemię. I tak się tam osadziłem. Tak. Widzicie Państwo, jest tak. No tutaj, o, tutaj są te domki. Naszego domu jeszcze nie ma, tu w tej chwili stoi, bo myśmy zbudowali nasz dom ja tylko ostatni, bo ciągle nie było pieniędzy. Aż kiedyś przywiozłem silnik samochodowy z wyjazdu do Niemiec, sprzedałem go, kupiliśmy pół pensjonatu, który w 1938 roku w Świętym Wojciechu wybudował major wojsk polskich. Major poszedł na wojnę i zaginął. Pensjonat stał trochę rozszabrowany, majorowa sprzedała go po wojnie dwóm rolnikom, którzy o tak podzielili go na pół i każdy z połówki zbudował sobie dom. Jeden z tych domów, który był zbudowany w Gatnym, kupiłem. Iśmy go przywieźli 16 kilometrów, przebudowali w środku i stoi.
Także są tam drzwi, okna wewnętrzne, 80-letnie, bo wtedy istniała jednak ogromna kultura budownictwa drewnianego w Polsce. I wybierano, nie ścinano drzew jak leci, ścinano tylko w zimie, sezonowano na okna, wybierano odziomki smolne, że jak teraz malowałem wewnętrzne okna, to żeby je oszlifować, to dosłownie jak z żelaza.
Ale panie Krzysztofie, ale pan, ja wiem, bo myśmy rozmawiali przed otwarciem wystawy, że pan jakby dobrze znał te okolice, prawda, Gawrychrudę, którą ja też dobrze znam.
Ale no więc w Gawrychrudzie, proszę Państwa, spędziłem moje pierwsze wakacje jako niemowlak w 1938 roku, bo mój ojciec był wtedy lekarzem 41. Pułku imienia Piłsudskiego w Suwałkach, notabene pułku, w którym w roku 20 walczył jako ochotnik w batalionie karabinów maszynowych. Ponieważ ojciec mi o tym nie mówił, donieśli mi potem historycy, między innymi piszący historię służby zdrowia w Suwałkach, to teraz wiem, dlaczego tak bardzo lubił tą piosenkę. Na tej maszynce gram jak artysta, kuleczki sypią się jak groch, a na minutę wysyłam 300, tralam, pom, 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 pom. Pod Wilnem czy pod Lidą, bolszewik podszedł widą, przez kogo, przez nas, na tej maszynce trala. <laughs> Więc tą piosenkę mój ojciec bardzo lubił, ale o tym, że był ochotnikiem w batalionie karabinów maszynowych w bitwie nadniemeńskiej w roku 20, to w rodzinie się nie mówiło.
Takie czasy.
Tak, no. Widzicie Państwo.
A jeszcze do dziada też właśnie, bo też wiem i chciałbym, że też Bakałarzewo występuje w tej opowieści.
Tak, Bakałarzewo występuje, ponieważ w 2004 dziadek Kazimierz wywędrował spod Wysokiego Mazowieckiego do Bakałarzewa i był tam organistą do I wojny światowej.
W 2004 czy w 2004 pan Krzysztof Mazowiecki?
Proszę? Nie, w 904.
904.
Tak, w 904 i był do I wojny światowej tam. Potem, ponieważ Niemcy zbombardowali Bakałarzewo, to legenda rodzinna mówi, że zaprzągł do sań trójkę koni, załadował do sań żonę i pięcioro dzieci. Jak zaciął konie, to stanął w Moskwie. I był w Moskwie organistą w polskim kościele do 918, a potem wrócił do Bakałarzewa.
Także i wysadził się na minie w dniu zakończenia wojny. Proszę sobie wyobrazić, poszedł popatrzeć, jak tam rolnik orał jego pole, trącił podobno coś lasku i poleciał do poświat. Tak to bywało. Więc proszę Państwa, tutaj jest już nieżyjący starowier Kasjan z pogranicza Rosochatego Rogu i Mikołajewa, który pokazuje, które ziemię miał jego ojciec przed wojną. A to było podobno ponad 30 hektarów, co było wtedy bardzo dużym gospodarstwem. Natomiast on został wymieniony w ramach wymiany ludności niemieckiej i rosyjskiej i wylądował w Samarkandzie. I opowiadał mi, że przeżył tylko dlatego, że nauczył się być szewcem. I po wojnie wrócił do Polski i musiał restytuować swoją ziemię, którą w międzyczasie już zagospodarował. Tutaj mamy profesora Falka, który zajmował się analizą nazewnictwa i wyciągał z tego wnioski w zakresie językoznawstwa. Robił to już przed wojną, robił to po wojnie i jeszcze wtedy w roku 79 był kolejny raz w Rosochatym, nie, na tym półwyspie klasztornym mieszkał i tutaj z żoną go sfotografował. Widzicie Państwo, tutaj mamy makówki, których w tej chwili już nie wolno sadzić, więc to jest zdjęcie historyczne, chciał, nie chciał, prawda? Tutaj mamy młodego Stasia Tyma, tak z tych czasów, prawda?
Misia.
Tutaj mamy takiego rolnika, który opowiadał mi, że po wojnie jeździli po ich polach i ojciec zbierał widłami to, co zostało z żołnierzy radzieckich, którzy padli w walkach z Niemcami. I oni pochowali ich tam na rozstajnych drogach w Czerwonym Krzyżu i do głazu, który tam był i gdzie było napisane, tu leżą prochy powstańców z 1863 roku, dopisali i żołnierzy radzieckich wpadły w walce w II wojnie światowej. Ten napis, druga część napisu była regularnie wydłutowywana przez miejscowych. Teraz nie wiem, czy w ogóle jakikolwiek tam głaz jest.
Wiecie Państwo, więc teraz tu jest stuletnia babcia Żukowska, a tu jest z kolei hodowca lisów, który wsławił się tym, że zaprzyjaźnił się z Wenezuelczykiem nad Wigrami, który go zaprosił do Wenezueli. On zrobił wielką wyprawę, ale doleciał tylko na Kubę, bo miał jednodniową wizę kubańską, a samolot wenezuelski kilka godzin wcześniej odleciał i następny był za tydzień. Wobec tego Kubańczycy wpakowali go z powrotem do samolotu do Warszawy i tyle było jego światowych podróży, prawda? Tutaj tam macie Państwo na przykład pole ze snopkami. To już też jest historyczne, bo w tej chwili już snopków nikt nie wiąże, prawda?
One of
Tutaj to jest z kolei miejsce, które nikt nie... Pracownicy Wigierskiego Parku Narodowego głowili się nad tym, gdzie zostało sfotografowane. Ja zapomniałem i nie wiadomo. Na pewno <laughs> są to Wigry, tylko nie wiadomo w którym miejscu. Jakby ktoś wiedział, to proszę o informację. To jest połowa jeziora, tam są takie wyspy i półwyspy, które jezioro dzielą i tam trudno się żegluje między nimi, bo są prądy i są wiatry bardzo takie zmienne. Dobrze, proszę Państwa, tutaj mamy jeszcze jedną salę.
And no one
Tutaj mamy pejzaż z drzewem, chmurą i bielikiem.
believed him that no one think that he was in
Ja walczę o to, żeby miejscowi rolnicy nie wycinali takich pojedynczych drzew. Niestety oni tego zupełnie nie rozumieją, a Park Narodowy nie może temu przeciwdziałać, bo to jest ich ziemia, ich drzewo i jeżeli niszczą charakterystyczne cechy tego Parku Narodowego, niestety jesteśmy wszyscy bezbronni. Tutaj chciałem powiedzieć, że tutaj na przykład jest taki zakrystianin z tego kościoła poklasztornego, który siedzi na jeszcze rozwalonych schodach do kościoła, które teraz już są elegancko odbudowane. On był nazywany ostatnim eremitą, ponieważ uważał, że musi wszystkim ludziom mówić o klasztorze, o historii klasztoru, oprowadzać, pokazywać im w podziemiach te mumie zakonników i tak dalej, i tak dalej. Więc teraz już tam takiego przewodnika nie ma, a szkoda. Właściwie powinno się nauczyć kogoś młodego, ale młodzi są zainteresowani czym innym.
To tam jest droga, która teraz już jest wyżwirowana, prawda? Tak samo jak ta błotnista droga, widzicie Państwo, takie były, teraz już są wyżwirowane, eleganckie i tak dalej. A tam wylądował bocian, które też tam licznie przylatują. Trudno go tam dostrzec, ale jest. Tutaj z kolei jest kawaler Orderu Virtuti Militari, który opowiadał, tam leży legitymacja orderu, a on opowiadał, jak był delegowany z pułku, żeby wręczać Piłsudskiemu buławę marszałkowską na placu Zamkowym. A potem opowiadał z kolei, jak hrabia Zamoyski, z którym był w jednym pułku, mianował go swoim plenipotentem gdzieś tam na Ukrainie i rządził olbrzymim obszarem lasów. A w czasie wojny naturalnie zaangażował się w partyzantkę, Niemcy go złapali, uwięzili i wywieźli do Niemiec. Natomiast po wojnie jak wrócił, to koło swojego domu wystawił taki pomnik żołnierzom Armii Krajowej, którzy zostali zabici razem z jego bratem w jakiejś akcji bojowej. I ten pomnik za mojej pamięci już trzykrotnie zmieniał miejsce. Ostatnio w związku z budową drogi znowu go przesunięto, ale trwa. Chociaż ten jego autor już dawno nie żyje. Bo pojechałem tam do tej rodziny, ten dom, w którym fotografowałem, jeszcze pamiętał jego wnuk, mówi tak, tak, ja pamiętam, jak się wygrzewałem na tym piecu, no ale trzeba było go rozebrać, więc go rozebrali, teraz tam stoi nowy dom. Dobrze. No proszę Państwa, tak.
Dziękujemy za Pan fantastyczną opowieść, a teraz po tej zapraszam na wino, wodę i można już indywidualnie zamęczać mistrza.
Tak jest, jestem do dyspozycji.
Dobrze, dziękuję bardzo i zapraszam na wino.
Proszę, tak.